Dzień dobry, witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę makietę o Monte Cassino, bo, bo niedawno była rocznica bitwy o Monte Cassino. No i mam nadzieję, że Wam się spodoba, a więc może zaczniemy, co? Makieta przedstawia polską drużynę, a drużyna to oddział, jak wiecie, najmniejszy, jeżeli chodzi o wojsko polskie, składający się najczęściej z sześciu żołnierzy, już Wam nie będę tłumaczył dalej. Dobrze, może zacznijmy od unicestwionej, że tak powiem, strony niemieckiej. Widać tu trzech żołnierzy, dwóch poległych, niestety dla Niemców, jeden jeszcze żyje. Jest to niemiecki grenadier, ten, który żyje, rzucił właśnie pancerfausta, bo ten Polak tu mu każe, bo ma przystawioną lufę pistoletu, Niemiec ma przystawioną lufę pistoletu do piersi. Tu mamy niemieckiego żołnierza obsługującego ciężki karabin maszynowy. Oj, przepraszam za ostrość, trochę to nie idzie. I mamy jeszcze tu żołnierza Wehrmachtu, który pewnie szykował się, żeby wziąć ten, tego Mausera leżącego na brzegu okopu, żeby odpierać nim atak Polaków, ale niestety już mu się nie udało. Tam leżą łuski od M G trzydzieści cztery. Uj, krew spadła, to później poprawię. Tu mamy żołnierzy polskich. Poczekaj. Poczekaj. Dwóch żołnierzy polskich w, w brązowym stroju i w beżowym. Ten beżowy to oficer jakiegoś wyższego stopnia, na przykład kapral. Mierzy właśnie do tego grenadiera niemieckiego, a ten tutaj ten szeregowy polski drugiego korpusu polskiego. No i idzie tutaj gdzieś poszukać na przykład jakichś niedobitych Niemców i ich dobić lub wziąć do niewoli. Tu mamy tabliczkę z napisem Achtung, Minen! Oderwaną zapewne z jakiegoś pola minowego. Tu mamy trzy drzewa, jedno liściaste, dwa iglaste. Trawa, tu okop niemiecki, jak wcześniej mówiłam, skrzynia. Stoi tu z tyłu najprawdopodobniej. Ten żołnierz tu miał w niej pancerfausta, teraz go wziął i... No i niestety, jak wiecie, no został wzięty do niewoli, tak? No to pa. No to pa. Widzimy się w, w następnym odcinku. Cześć.